Ajajajajaj. Proszę bardzo.
Konfitura w akcji, tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham pana.
No nic, domyślam się.
Tak?
Tak.
I czegoż pan się domyśla?
Czasami ten program oglądam.
Czegoż pan się domyśla?
No wiem, że złamałem prawo, tak? Ale tędy wjechałem.
No ale wzdłuż po chodniku nie wolno.
Wiem, no pamięć znam. Z 50 odcinków oglądałem.
Ale się nazbierało wszystkich teraz. No i na koniec wisienka na torcie. Wybierasz parkowanie bezpośrednio przed przejściem dla pieszych za darmo, czy płatne? No, chyba jednak bardziej się opłaca tutaj. No i tak, tych monitorujemy, a tych już nie.